Why is it that so few realize the seriousness of our present crisis? Partly because men do not want to believe their own times are wicked. Partly because it involves too much self-accusation. And principally because they have no standards outside of themselves to measure their times. Only those who live by faith really know what is happening in the world.
An unprecedented supernatural event is approaching in time at a breathtaking speed. It advances largely unnoticed, misunderstood, or simply ignored by humanity. Whether it happens by day or by night, it will impact every human being on Earth at the same time. Everything will stop, and everyone will see and feel within themselves something that will never be forgotten.
The times we're living in today are entirely unprecedented. We've never seen anything like this before.
The darkness feeds on itself.
He got hold of me and pushed me up against the wall and began to strangle me.
Blinding Satan is not just a symbolic concept.
It was full of bitterness and hatred. It was a disgusting thing.
We shall see what actually is.
What they see and hear, you may ask, is it real? Is it a hallucination?
It was like right in the moment about my whole life. My whole life in a matter of minutes.
Vi toda mi vida pasar por delante de mí. Creía que moría ese día.
They can happen to anyone at any time.
No, I had no clue what the illumination of conscience was. I had never heard of it before.
How can near-death experiences have such remarkably consistent content wherever they occur all around the world, while the person having the experience is unconscious or clinically dead?
Young or old, they will see the good they have failed to do and the bad they have done. Everyone will find themselves all alone in the world.
Research has answered that question conclusively.
There's a shocking warning to my soul that there is something beyond my control.
It will be an overwhelming, painful, mystical, and cosmic event that will shake the consciences of all mankind.
And it will spread quickly, like fire.
That suddenly is taking over the whole universe. So we are in trouble right now and we need a rescue.
Film Wielkie Ostrzeżenie to film zareżyserowany przez Juana Carlosa Tamesa z Meksyku. Jest inspirowany książką Christine Watkins, która dedykowała swoje życie misji szerzenia przesłania Wielkiego Ostrzeżenia. Realizatorzy filmu spędzili 13 tysięcy godzin na wnikliwe badania dokumentów świętych Kościoła katolickiego, ich pamiętników, różnych książek, ponad 40 proroctw oraz rozmów z doktorami Pisma Świętego dotyczących tego wyjątkowego wydarzenia, którego wygląda na to, że doświadczy niebawem już cała ludzkość. Napisali ponad 23 różne wersje scenariusza, zanim powstała jego ostateczna wersja. Film realizowany był w 7 różnych krajach oraz w 68 różnych lokacjach. Nagrano wywiady z ekspertami, aby zrozumieć to apokaliptyczne wydarzenie również z naukowego punktu widzenia oraz wywiady z ludźmi, którzy przeżyli już takie ostrzeżenie, przedstawiając, jaki miało wpływ na ich życie. Film został zrealizowany w 57 dni, a jego montażem, animacją i całą postprodukcją zajęli się różni wolontariusze, specjaliści z całego świata. O wielkim ostrzeżeniu, którym jest oświecenie sumień, mówią nam różni prorocy od wielu lat. Pisała o tym w swoim pamiętniku chociażby nasza polska mistyczka święta Faustyna. Wielu z naszych polskich kapłanów obdarowanych mądrością Ducha Świętego od wielu lat nieustannie nawołuje nas do powrotu do Boga i nawrócenia, gdyż stoimy u progu wydarzeń, które wkrótce zmienią oblicze tej ziemi. Często ich słowa są lekceważone przez ludzi, którzy, jak mówi Ewangelia, mają uszy, a nie słyszą, mają oczy i nie widzą. Bo Bóg tego świata zaślepił ich umysły, aby im nie świeciło światło Ewangelii. Conchita González, wizjonerka objawień z Garabandal, które są kontynuacją Fatimy, powiedziała wyraźnie, że ostatnia pandemia była wstępem do wielkiego ostrzeżenia. Wielu ludzi na świecie pod inspiracją Ducha Świętego przygotowuje się już od dawna do tego wydarzenia, a wielu z nich misją jest przygotowanie miejsc schronień dla ludzi naznaczonych znakiem krzyża.
Jednym z nich jest małżeństwo z prawie 60-letnim stażem John and Carol Leary ze Stanów Zjednoczonych. Kiedy poznali się, będąc jeszcze nastolatkami, zaczęli praktykować codzienną mszę świętą. Później założyli grupę modlitewną ku czci Matki Boskiej Fatimskiej, którą prowadzą od 50 lat. W 1993 roku pojechali do Medjugorje, miejsca objawień Matki Bożej, i tam John usłyszał głos Jezusa. O tym, co się wydarzyło później, opowiadał tak. Kiedy będąc w Medjugorje modliłem się w kaplicy, usłyszałem głos Jezusa, który powiedział, żebym nie marnował dłużej czasu i zaczął pracować dla Niego i że On ma dla mnie misję. Byłem uzależniony od przesiadywania godzinami przed komputerem i wiedziałem, że muszę przestać to robić. Po powrocie do Stanów zaczęliśmy się z żoną regularnie spowiadać, codziennie adorować Jezusa i odmawiać wszystkie 4 części różańca. Ale nie wiedziałem jeszcze, jaką Jezus ma dla mnie misję. I pewnego dnia nasz pokój zaczął pięknie pachnieć różami, a ja otrzymałem wizję dotyczącą przyszłości. Później, po przyjmowaniu Komunii Świętej i adoracji, Jezus pozostawiał mi orędzia, instrukcje dotyczące tego, co ma nastąpić i jak się do tego przygotować. Głównym celem tych orędzi są nauczania dotyczące Bożej miłości i nawrócenia. Wiedziałem wiele lat wcześniej, że będzie pandemia koronawirusa i mieliśmy w domu wszystko, co potrzebne. Byliśmy do tego przygotowani. Jezus dał nam dokładne wskazówki, aby się przygotować do tego. Widziałem też kolejną pandemię, gorszą od tej. Widziałem krwawiące ciała leżące na ulicach. I to przyjdzie przez sportowców olimpijskich z Chin. Wiedzieliśmy też wcześniej o trzęsieniu ziemi, które miało miejsce później w Kalifornii. Przez 25 lat podróżowaliśmy po świecie, niosąc te przesłania Boże, uczestnicząc w konferencjach, udzielając wykładów. Książka, którą napisałem, jest przygotowaniem do wielkiego ucisku i ery pokoju i nie czerpie z nich żadnych korzyści materialnych. Zawiera ona wskazówki, jak dokładnie przygotować się do tych wydarzeń i ma na celu nawrócenie dusz. Znaki na niebie i ziemi pokazują nam, że jesteśmy bardzo blisko tych wydarzeń. Papież Leon XIII miał wizję, w której widział, jak szatan chciał władzę nad ziemią i Jezus mu na to pozwolił na 100 lat.
Wielu uważa, że zaczęło się to w Fatimie w 1917 roku. Przekroczyliśmy właśnie te 100 lat. Jezus powiedział nam, że kiedy światu będzie zagrażało samozagłada, życia nasze będą zagrożone i świat będzie w stanie totalnego upadku moralnego, On zainterweniuje, aby dać nam ostatnią szansę do nawrócenia. To będzie wielki akt Jego miłosierdzia, oświecenie sumień. Jezus często prosi nas, abyśmy modlili się za dusze, które zginą w ataku nuklearnym i katastrofach, które nadchodzą na świat. Nie wolno jednak ludziom podążać za sensacjami, skupiać się na katastrofach, ale zawsze myśleć o nawróceniu, modlitwie i życiu zgodnym z Bożą wolą. Mamy być światłością w tych dniach ciemności. Nawet ludzie niereligijni powinni naprawić swoje życie, wybaczyć wszystko i żyć moralnie. Oświecenie sumień będzie przeglądem naszego życia i każdy zobaczy stan swojej duszy i tego, gdzie by trafił po śmierci, czy do nieba, czyśćca, czy piekła. I jak te miejsca wyglądają, chociaż dużo ludzi w ogóle nie doświadczy podczas tego wydarzenia nieba, nie będzie im to dane. Szatan będzie związany na 6 tygodni i w tym momencie cała ludzkość doświadczy obecności Boga i otrzyma szansę na nawrócenie. Zobaczą również, że Kościół katolicki to ten prawdziwy Kościół stworzony przez Chrystusa. Po tym czasie już nie będzie usprawiedliwienia dla tych, którzy się Boga wyrzekną. I niestety będą i tacy. A media na całym świecie będą tłumaczyć, że ten czas był tylko zbiorową halucynacją. Po tych 6 tygodniach nastąpi czas wielkiego ucisku, czas Antychrysta, przyjęcia znamiona bestii. Jezus opisał go jako ucisk, jakiego nigdy nie było, odkąd powstały narody. Już dziś aniołowie oznaczają niewidzialnym znakiem krzyża czoła tych, którzy służą wiernie Bogu i Go kochają. Jeżeli chcecie być później z waszymi rodzinami, musicie się za nich dużo modlić. Po 6 tygodniach wybrani nie będą mieli zbyt wiele czasu. Jezus będzie się porozumiewał z każdym na zasadzie lokucji wewnętrznego głosu, jak ze mną teraz, i powie, dokąd każdy ma się udać lub pozostać. Do domów będą przychodzić, aby zmuszać ludzi do przyjęcia chipa.
A więc trzeba mieć przygotowany plecak z najbardziej potrzebnymi rzeczami oraz różańcem, Biblią, wodą święconą lub mieć w domu przygotowaną żywność i wodę w przypadku, kiedy Bóg wskaże, abyśmy w nim pozostali. Do miejsc schronień wejdą tylko ludzie ze znakiem krzyża na czołach i będą oni pod opieką Bożych aniołów. Oznaczenie tym znakiem sprawi, że ludzie będą niewidzialni dla złych ludzi, którzy mogliby ich zabić. Wokół będzie wojna światowa i katastrofy. W miejscach schronień nie będzie można używać żadnych telefonów czy komputerów, nie będą tam działać. Jezus powiedział, że patrzenie w ekran równoważyłoby się z patrzeniem w oczy Antychrysta i wielbieniem go. Miejscem schronień będą wszystkie miejsca święte. Miejsca objawień maryjnych, kościoły, klasztory oraz prywatne domy poświęcone Bogu. Możecie zapytać Boga, czy moglibyście uczynić swój dom miejscem schronienia. Powinniście się modlić tak. Jezu, jako właściciel tej nieruchomości, oddaję Ci ją do Twoich celów. Nasz dom jest przygotowany na schronienie 40 osób, ale Jezus wspomniał, że może nam przysłać nawet do 5000 ludzi, którzy zamieszkają wokół domu. Będzie nas karmił i dbał o nas, jak to czynił kiedyś na pustyni. Mamy przygotowaną podstawową żywność, którą On będzie rozmnażał. Dużo ludzi na świecie umrze z głodu. Nie będzie dostępu do wody w kranach, elektryczności. Jeśli będzie w takich miejscach ksiądz, będziecie karmieni codziennie komunią świętą przez niego, a tam, gdzie nie będzie kapłana, będziecie ją otrzymywać bezpośrednio od aniołów, którzy będą ją przynosić ze zniszczonych kościołów. Dla wielu ludzi brzmi to nierealnie i pewnie teraz tego nie rozumieją. Ten czas Antychrysta będzie trwał około 3,5 roku i dla wielu wybranych będzie czasem wyrzeczeń, czyśćca, nieustanną modlitwą i adoracją Jezusa. Musimy się dużo modlić, aby był skrócony, abyśmy mogli wytrwać. Po tym czasie nastąpi oczyszczenie ziemi. W środek Oceanu Atlantyckiego uderzy kometa i wielu ludzi umrze z tego powodu. Tych ze znakiem krzyża Bóg ocali i zachowa dla przyszłych pokoleń. Będą wtedy 3 dni ciemności. Nie wolno będzie wychodzić i wyglądać na zewnątrz, ale zamknąć okna i modlić się.
Potem ujrzymy ziemię odnowioną przez Chrystusa, wolną od złych ludzi, a ci, którzy pozostaną, będą żyć modlitwą, szczególnie za dusze czyśćcowe i wzrastaniem świętości, aby po śmierci pójść prosto do nieba. Wszystko ma podłoże biblijne. Noa przygotował łódź na polecenie Boga, a był wyśmiewany. Józef musiał zabrać Matkę Bożą i udać się do Betlejem, opuścić swój dom, który bardzo lubili. Szli długą i trudną drogą. Lot musiał opuścić swoje miejsce zamieszkania. Mojżesz wyprowadził ludzi z Egiptu i tak dalej. Bóg wyprowadza, jeśli jest taka potrzeba. Jezus zalecał, abyśmy nosili brązowy szkaplerz, szczególnie mieli go na sobie w czasie mszy świętej w pierwsze soboty miesiąca. A purpurowy szkaplerz oraz medaliki świętego Benedykta czy cudowny medalik zawiesili nad oknami i drzwiami naszych domów. On powiedział, że dał nam te sakramentalia i powinniśmy z nich korzystać, aby demony nie miały do naszych domów dostępu. Naszym celem ma być stawianie Boga na pierwszym miejscu, uwielbianie Go i służenie Mu i bezgraniczne zaufanie Mu. Bardzo się kiedyś modliliśmy za znajomego lekarza, który był aborcjonistą i dokonał wielu aborcji. Staliśmy pod jego praktyką lekarską i dużo się za niego modliliśmy. On później zginął w katastrofie lotniczej. Zamówiliśmy wraz z żoną za niego mszę świętą. I Pan nam później pokazał, że ta msza święta uratowała go przed piekłem, że będzie musiał spędzić wiele, wiele lat życia w czyśćcu, ale na końcu dostąpi zbawienia. Pamiętajcie, że wasze modlitwy, ale szczególnie msza święta, jest wielkim skarbem na tej ziemi. Intensywność snów i wizji dotyczących bliskiego powrotu Chrystusa bardzo wzrosła w ostatnich kilku latach. Doświadczają ich również dzieci, jak mogliście zobaczyć w jednym z moich filmów. W filmie o sztucznej inteligencji mogliście zobaczyć, że nowa technologia jest już gotowa, aby móc wprowadzić plan biblijnego nadzoru bestii, kontrolowania człowieka. A globalni liderzy powiedzieli, że jeśli trzeba, wprowadzą to siłą. Trwajmy więc przy naszym Panu Jezusie Chrystusie i Mamie Maryi, w których jest nasze ocalenie. Zawierzajmy im nasze rodziny, nasze domy, nasze miasta i nasz kraj. I z przekonaniem i wiarą mówmy: Panie Jezu Chryste, Synu Boga Ojca, zmiłuj się nade mną grzeszną i nad całym światem.
Family members, we were walking, and as we walked, just all of a sudden, we were caught up. I don't know if it was heaven or what.
Szłam z rodziną na spacer i nagle zostaliśmy porwani w górę.
You know what? It was so real.
Znaleźliśmy się pośród bilionów i trylionów ludzi.
And what I saw was this man.
I otworzyła się wielka, potężna brama, a z niej wyszło wielkie światło. Przed nami był jakby wielki pałac, a w nim tron. I ta świetlista postać przemówiła do nas i miała w swoim głosie jakby autorytet, także wszyscy słuchali. I ta postać powiedziała: Jestem królem królów. I to był Jezus. I każdego wołał po imieniu i rozdzielał nas na dwie strony. Kiedy stałam przed nim, widziałam, że on wie wszystko, co ja czuję, co myślę, jak mu służyłam, co w życiu robiłam i wie wszystko o mnie. Oceniał mnie według mojego stylu życia i relacji, jaką z nim miałam. Pozwolił mi przekroczyć tę bramę i wejść do tego pałacu. A kiedy się odwróciłam, zobaczyłam, jak ludzie krzyczeli, płakali i błagali, żeby tam pójść. I zobaczyłam też wśród tych ludzi dwójkę moich dzieci i moją ciocię. Ona uważała się za osobę wierzącą, chodziła do kościoła, ale nie otrzymała szansy przekroczenia tej bramy. I moje dzieci płakały i krzyczały i nie mogły wejść do bramy nieba. To było bardzo bolesne dla mnie.
My daughter and my son called out, you know what? It was so sad to see them panicking. Family members, friends, people I thought that would end.
I tam były też inne dzieci, 10-, 11-letnie, które panikowały, płakały i krzyczały. I ja błagałam Boga: Ty jesteś miłością. Pozwól im pójść ze mną. Błagam Cię, Ty jesteś królem królów, który ma wiele współczucia. Daj im szansę. Błagam Cię. Ale On powiedział: Nie, Ty nie widziałaś, co było w umysłach i sercach Twoich dzieci, co robili za zamkniętymi drzwiami. Ty tego nie widziałaś, a ja to widziałem. Czas minął. To koniec, powiedział.
I ta potężnie wielka brama, której pilnowało tysiące aniołów wyglądających jak żołnierze, zaczęła powoli się zamykać. I ten dźwięk jej zamknięcia był tak potężny, jak nigdy niczego takiego nie słyszałam. I jak się ta brama zamknęła, nie słyszałam już żadnych odgłosów. I szłam za tym królem królów, który był w koronie i pięknym płaszczu. I byłam smutna, bo moja rodzina i dzieci pozostały w tyle. I zobaczyłam tam pokoje, które były olbrzymie. Tam wszystko jest ogromne. I w jednym pokoju siedziała moja mama, moja babcia i dziadek. I byłam szczęśliwa ich widząc, ale też myślałam o moich dzieciach i pomyślałam, że jest tu tyle miejsca dla wszystkich ludzi. Dlaczego oni nie mogli tu wejść? I nawet ci, którzy myślałam, że byli dobrzy i pójdą do nieba, bo chodzili do kościoła, nie mogli pójść tu ze mną. Nie mogłam zapomnieć tych krzyków. I mój sen się skończył. Pomimo tego traumatycznego snu, który był tak realny, jakbym doświadczyła wizji na jawie, dziękuję Bogu, bo wiem, jak bardzo teraz muszę się modlić za moją rodzinę. Mówię wam, Bóg istnieje i modlę się, aby ludzie uczynili Jezusa swoim królem i służyli Mu całym sercem. To nie jest żart. My wszyscy będziemy musieli stanąć przed Nim i zdać relację z naszego życia. Chciałabym, aby wszyscy weszli do Królestwa Niebieskiego. Oddaję Jemu cześć i chwałę, bo cześć i chwała należy do Niego. On stoi ponad wszystkim i jest Królem Królów.
Hey, is spiritual life is spiritual. I want to encourage you all. Don't take God for granted. God is real. God is so real. It only takes you to make that choice. But I want you to know this is no joke. This is no joke. Take heed to what I say. God is real. He's not playing. He's not playing. My desire is that everyone should enter the kingdom of heaven. I give God all the praise and glory because all the praise and glory belongs to Him. He is, after all, the King above all kings.
Niech priorytetami naszych biskupów, kapłanów, wszelkich władz i wiernych będzie budowanie Arki Ocalenia w Królu Chrystusie, abyśmy nie zatonęli w czasach nadchodzącego potopu oczyszczenia ziemi. Z notatnika polskiej mistyczki Alicji Lenczewskiej. Gdy spadną krople krwi, które widziałaś, zadrży ziemia i zacznie się czas oczyszczenia. Powiedz to dzieciom, które są w stanie zrozumieć. Niech czuwają, niech będą gotowe stanąć z wiarą w sercu na przywitanie oblubieńca, który przyjdzie, gdy jego krew obmyje ziemię. Przyjdę w bieli w słońcu, by zaślubić dusze wierne mojej miłości i rozleję morze miłości, aby zmyć ślady krwi, cierpienia i łez. I jak zorza zaświeci moja miłość nad światem, by nigdy już nie zgasnąć. A dzieci mojej czystej miłości będą zbierać jej promienie i rozdawać wszystkim. I tłumy będą garnąć się do nich, a światło mojej miłości napełni ziemię i blaskiem otoczy krąg świata. Tak bardzo skrócony jest czas i tak niewiele go pozostało do chwili oczyszczenia świata. Nie traćcie go na rzeczy błahe, nie mające znaczenia w budowaniu mojego królestwa miłości. Budujcie to królestwo każdym waszym czynem, każdą myślą, każdym poruszeniem serca, wszędzie tam, gdzie jesteście i w każdej chwili. Mówię, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, którzy mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, którzy płaczą, tak jakby nie płakali. Ci zaś, co się radują, tak jakby się nie radowali. Ci, którzy nabywają, jak gdyby nie posiadali, a ci, którzy używają tego świata, tak jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata.